Hej, ja jestem MagicTomasz, a to jest siódmy odcinek z serii Magiczne Teksty Tomasza. Tak, tak, wiem, jutro się ogolę. Dzisiejszy odcinek jest niezwykły, bo przeprowadzę i przeprowadzi ze mną wywiad mój przyjaciel, hmm, Heban. Studiuje we Wrocławiu chemię, był na Erasmusie przez ostatnie pół roku w Niemczech. No i wrócił na ten weekend do Zielonej i nie mogłem oczywiście pominąć okazji, żeby się z nim nie zobaczyć. Także teraz przed wami wywiad z Hebanem i wywiad Hebana z Magic Tomaszem. Mo- możesz machać teraz. Dobrze.
Umiem. No.
No, jak widzicie, jest z nami Heban,
Cześć.
który nie wiem, czego ode mnie chce. Zaraz się dowiem.
Chcę ci zadać kilka pytań, które zadałem już e, wielu osobom.
To znaczy? No słucham.
Pierwsze pytanie jest takie. Co cię w życiu inspiruje?
Co mnie inspiruje? To dobre pytanie. Na pewno wszystko, co robię, w tym vlogi, to na pewno nie robię tego, nie wiem, dla siebie, nie oglądam ich potem, tylko żeby kogoś rozśmieszyć. Tak, jeden uśmiech jakiejś osoby w ciągu dnia znaczy dla mnie więcej, niż jakby ktoś mi dał dychę. To już jest dla mnie udany dzień. Jak doprowadzę, mógłbym przejść obok kogoś i nie wpłynąć na jego życie, ale jak przejdę i on się uśmiechnie, to już jest coś. Ja już wpłynąłem na jego życie jakoś pozytywnie. I to jest to, co mnie inspiruje najbardziej do działania, do, do wszystkiego.
To jest świetne. Mhm. Uważam, to, że, uważam, że to jest świetne. Mhm. <laughs> Ym, ym, Poza tym, e, czy potrafiłbyś żyć ascetycznie?
Mm, skromnie? No... Myślę, że tak, tylko nie mogę sobie wyobrazić, co to dokładnie znaczy. Nie wiem, miałbym pod mostem mieszkać i tylko byle przeżyć, czy...
Nie, wtedy byłbyś bezdomny.
A, dobra.
<laughs> Ym, Zakładamy, że masz dom, y, masz fundusze jakieś,
No. No.
a mimo to chcesz żyć, as- chcesz żyć ascetycznie. Wyobraźmy to sobie.
Aha, czyli że stać mnie na więcej, a minimum, tak?
Tak.
Tylko kupuję dla siebie i...
Mhm.
A jeżeli mógłbym komuś coś kupować, to tak. Ja nie muszę mieć, byle inni byli zadowoleni.
Mhm. To bardzo dobroczynne.
<laughs> Już, już tak mnie nie tutaj nie glancuj.
Mhm.
<laughs>
Tak. Ym, czy w dwudziestym pierwszym wieku mamy ascetów? Czy znasz jakiś?
Oh my god.
Czy ascetyzm jest modny?
No modny na pewno nie jest, bo nie widziałem, jak hipsterzy na przykład, tak?
Czy,
Po ulicy nie chodzą. Nikt się nie, nie ekscytuje tym, że jestem ascetem. Nie, nie słyszałem <laughs> czegoś takiego. Także, czy ja wiem? Chyba nie. Nie znam żadnej takiej osoby. Raczej wszyscy tylko, żeby mieć jak najwięcej i jak najlepiej. Ja tak.
czyli ym,
No trochę pesymistyczne to jest, no ale tak jest, nie znam no, takich osób.
ideał ascety umarł w świecie.
Czy ja wiem, czy umarł w Polsce? Pewnie tak, ale czy w świecie? Trudno powiedzieć.
Dobrze, bo, bo oczywiście mam na myśli nie osoby, które żyją skromnie przez przymus,
No wiadomo.
że takich, których życie do tego zmusza.
No wiadomo, no to one nic nie mogą na to poradzić. No ale takich, co mają kasę i co by się z nią tak nie obchodzili, no może jest parę takich, ale to jakoś tam szczególnie. Czy ja wiem, bardziej chyba po to, żeby, nie wiem, uniknąć tekstów, że on jest bogaty i takie. A tak to nie jest.
Co twoim zdaniem jest bardziej wartościowe dla naszego rozwoju? Skromność czy, czy zaspokajanie swojej przyjemności po kolei? To znaczy, czy to jest
No możesz powtórzyć początek pytania? Co jest lepsze, dlaczego? Dla...
dla naszego rozwoju duchowego?
A. Ani jedno, ani drugie. Dla naszego rozwoju jest y, najlepsze y, właśnie pomaganie innym. Jak możesz coś zrobić dla kogoś i to jakoś nie zabierze, nie wiem, nie zaszkodzi tobie, tak, jakoś szczególnie, bo i tak na przykład siedzisz w domu i możesz coś zrobić, no to dlaczego nie?
Mhm.
I myślę, że cholerne lampy. Myślę, że to jest y, to, co, co najbardziej, no nie wiem, taka kwintesencja, tak, ludzkości, którą powinno się promować. Po prostu jakby wszyscy, każdy każdemu pomagał, to ani by nie było bezdomnych, ani by nie było biedy.
Mhm, dziękuję.
Koniec? Żeby nie było tak dobrze, to teraz ja ci zadam kilka pytań. Z czego pierwsze, czy uważasz, że należysz do jakiejś subkultury?
Mm. Nie, zdecydowanie nie należę. Studenci nie tworzą subkultury studenckiej, tak myślę. Znaczy, mamy pewne wspólne cechy, tak?
A jakby... Aha.
Wszyscy studenci chemii mimo wszystko różnią się od, na przykład od studentów socjologii, przykładowo, albo anglistyki.
Albo anglistyki. Ale jakby, jakby ktoś miał stworzyć subkulturę na podstawie twojej osoby, to jak, czym by się cechowała?
Jesteśmy inni. Mhm.
Mhm. Muszę się na tą chwilę zastanowić.
To ja zrobię cięcie. Możesz.
E, Subkultura, która by wzorowała się na mnie, musiałaby wszędzie biegać. Wszędzie e, graniczyć e, we wszystkim e, ze spóźnieniem. Tak, e, <laughs> zawsze mam z tym problem, ale zawsze też e, zdążam.
Jak na przykład w Niemczech, gdzie cię taksówkarze za darmo podwożą.
E, nie za darmo, ale sami <laughs> mnie złapali.
No.
Więc tak. E, subkultura ta musiałaby nosić szkieletowe rękawiczki, oczywiście. E, <laughs> długie włosy, okulary. E,
Czyli mogę do niej startować już do tej subkultury.
e, tak, jesteś całkiem blisko. Mhm.
Dobrze.
E, musiałbyś też... Mm,
<laughs> Dobrze. To ostatnie, jak już jesteśmy przy takich poważnych tematach, co się często tu nie zdarza, ale jest okazja, to czemu nie? Co sądzisz o optymizmie, tak szczerze, i czy uważasz się za optymistę?
nie, nie uważam się za optymistę. Często, często myślę pesymistycznie, ponieważ pozwala mi to zabezpieczyć się przed zagrożeniami.
No to tu cię zaskoczę, bo zawsze cię uważałem za swój wzór optymizmu. Za kogoś takim mogę się wzorować, będąc optymistą, ale to zwykle tak <laughs> jest, że jak się na kimś wzorujesz, to on siebie nie uważa wcale za ten.
Ale tak, no być może pod pewnymi względami jestem optymistą, ale nie zawsze. Nie. Nie. Ale nie jestem też pesymistą.
No, to jest ważne. A co sądzisz o optymizmie jako takim?
E, ludzie żyjący optymistycznie, e, czyli ty, Tomasz, e, potrafią cieszyć się swoim życiem i mają to do siebie, że innych e, zarażają. To są ludzie na ogół e, lubiani przez towarzystwo, widoczni, e, potrafiący pociągnąć za sobą e, ludzi. Tak. Natomiast pesymiści często są schowani gdzieś tam w cieniu, niewidoczni i, i nie garną się do, do szerzenia pesymizmu. Myślę.
Ty, tyle dobrego.
Tak.
<laughs> Dobra.
Mhm.
No to dzięki za rozmowę.
Dziękuję.
<laughs> Cześć. Nie śpijcie! To już koniec wywiadu z Hebanem, ale jeszcze nie koniec Hebana w tym odcinku. Teraz czeka Was materiał, który nagraliśmy w terenie, z typowo gimnazjalnym humorem, z typowo gimnazjalną misją ratowania świata.
Muszę przyznać, że bardzo mi brakowało właśnie czegoś takiego, co zrobiliśmy dzisiaj z Hebanem, bo właśnie tak przeżyliśmy razem całe gimnazjum. I tacy byliśmy, także macie wgląd na mnie sprzed pięciu, sześciu lat. Wiele się nie zmieniło, ale zobaczcie sami. Dzisiaj idę się spotkać z moim wieloletnim przyjacielem, z którym znamy się z gimnazjum, który studiuje we Wrocku, a na weekendy czasem przyjeżdża do Zielonej. Tylko tak się dziwnie składa, że za każdym razem jak on przyjeżdża, to przywozi ze sobą zimę. Zaraz go opieprzymy. Tak jak obiecałem, jesteśmy. To jest właśnie Heban, który zawsze jak przyjeżdża, przywozi ze sobą zimę.
Cześć! Pada śnieg. Tak. Dzień dobry! <laughs> Przed nami MagicTomasz we własnej osobie. Tak, to on. Chciałbym z nim przeprowadzić wywiad o sztuce podwórkowej. Sztuce, która powstaje na płaskich powierzchniach, które są pokryte śniegiem.
Jak na przykład...
Tak, tutaj mamy wszędzie śnieg wokół i mamy, i mamy pierwsze dzieło. To jest tak zwany pradawny symbol. Czy ktoś wie, co on oznacza? Spytamy się najbliższej osoby, która go podziwia. Dzień dobry, przyszedł pan, przyszedł pan na wystawę sztuki podwórkowej.
Dzień dobry.
W jakim celu pan tutaj przyszedł?
E, chciałem zgłębić trochę kultury, trochę zaczerpnąć. Zawsze mnie interesowały takie niesamowite rzeczy, które powstają. Przez nikogo nie wymuszone, tak? Ktoś tu przyszedł, coś stworzył, zostawił po sobie jakiś ślad. Ten ślad teraz nas uderza, odbierających. I zastanówmy się, co, co on tak naprawdę znaczy. Co autor miał na myśli? No bo spójrzmy.
Oto nasze dzieło. Tak.
Nie nasze! My tego nie zrobiliśmy.
<laughs> Dobrze.
My tu tylko przy, przyszliśmy podziwiać. Ta część obrazuje według mnie, ja wiem, tęsknotę autora za ojczyzną, ósemka, która może symbolizować.
Symbol nieskończoności.
Tak. Także uważam, że oznacza to, że autor nigdy nie wrócił do rodzimego kraju. Albo wrócił po ośmiu latach, zależy jak na to patrzy. Kolejny symbol według mnie oznacza długą tułaczkę i zastanawianie się autora, czy odejść, ale chciał wrócić. Tu widzimy, że miał ciężką drogę. Ślady pozostawiane. No różne takie.
Czy myślisz, że ten symbol mógł yy, jednakowoż zostać pozostawiony?
To, so, to sobie wytniesz. <laughs> Czy sądzisz, że ten symbol mógł zostać pozostawiony przez starożytne cywilizacje?
To jest dobre pytanie. Myślę, że tak, ale to jest zagadka. Skoro śnieg topnieje, to jakim cudem co roku on się tu pojawia?
<laughs>
No nie nurtuje cię to pytanie?
Tak, owszem.
Czekaj, sprawdzimy wytrzymałość tego śladu. Czy on przetrwa na pewno próby ludzkości?
Uuu! <laughs> E, tak.
Wytrzymał! Tam, gdzie był. Także myślę
Ten symbol jest niezniszczalny.
tak, że on już tu zostanie. Ale widzimy jeszcze większy symbol.
Niestety w tym momencie baterie w moim aparacie, który wam pokażę, bo jeszcze nie mieliście okazji zobaczyć, czym nagrywam, odmówiły posłuszeństwa. Tak, nagrywam Olympusem. I nie nagrała się dalsza część tego epickiego wydarzenia, ale jako że ten vlog i tak był bardzo długi, to dziękuję wam. Nie będzie tym razem po raz drugi z rzędu już suchara odcinka, ponieważ zostawimy sobie coś na kolejny raz. I trzymajcie się. I pamiętaj, hejtuj, łapkuj w dół i subuj, trzymajcie się, hejo.